Siemanko, witam Was w nowym odcinku. Dzisiaj jesteśmy w Bazylei, w Szwajcarii, na Bikers Day. Zapraszam Was. Tak jak na zlotach w Polsce jest dużo stoisk, na których możecie kupić koszulki, różne gadżety motocyklowe, a jak i same motocykle. Tutaj macie najnowszy model Harley'a Davidsona. Zobaczcie cenę. Obok stoi model następny. Jest także bardzo dużo stoisk z jedzeniem. Możecie zjeść pyszne hamburgery. Jak widać, żadnej choroby nie ma. Zobaczcie, jaką perełkę znalazłem. Jest także stoisko barbera. Przydałby mi się. Zobaczcie tutaj, jak kogoś poniosła fantazja.
Stoisk jest mnóstwo, jak i motocyklistów. Nie ma gdzie palca włożyć, gdyby nie kobiety. A teraz kolejna perełka. Motocykl Ferrari. Znalazłem również motocykl dla czteroosobowej rodziny na 500+. No i park chyba największych koni, jakie są produkowane na świecie. Motocykle Boss Hossa z silnikiem Chevroleta 6-litrowym. 6 litrów. Piec. Na tym się siedzi jak na fotelu ginekologicznym. Biały chyba jeszcze większy jest.
Willkommen, Biker! Zum dritten Tag von der Biker Days Basel 2021. Es ist sehr schön, sind ihr alle hier wieder da auf dem Platz.
Przewody od świecy jak od wody hydraulika. <laughs> Z takich innych perełek znalazłem jeszcze żółtego chopera. Korona do urywania jaj. Impreza trwa 3 dni. My przyjechaliśmy z Grzegorzem na jeden dzień zobaczyć, co się dzieje. Także zaraz jedziemy dalej. Grześ.
Dobra, moje GoPro odpada.
Dobra.
Ale ja mi się wydaje, że ja ostatnim razem ładowałem do pełna, a nie używałem, więc dlaczego się rozładowała?
Mogła się wyładować cała.
Ale jak? Sama kurwa nieużywana.
No.
To chuj nie bateria, ty.
Gdzie teraz wyjechać? Tutaj nie możemy, nie?
Tu i tam.
Aha, no dobra.
Teraz ty prowadzisz, bo ty masz ten, nie?
Mhm, tylko widziałeś gdzieś moje kluczyki? <laughs> W tylnej kieszeni? W tylnej. Kurwa, same przeboje dzisiaj.
Halo, halo jesteś?
O, no, jestem.
Spoko, spoko. Ja się kurwa nie zdziwię, gdybym teraz zobaczył właśnie mojego kumpla, nie?
<laughs> Czekałby godzinę?
Wyjeżdża. Nie, no nie. Najbardziej miałem na myśli coś takiego, że kurwa głupie szczęście, że jak szukałem, to nie było.
No, no.
A jak wyjeżdżam, to było.
Mało kiwał.
Ale powiem ci szczerze, że w ogóle nie widziałem żadnych polskich kurwa klubów czy coś, tak?
No, no.
Ale przecież trochę jest tych w Niemczech. Chyba że Polacy naprawdę są jacyś tacy kurwa dzicy, że nie przyjeżdżają, ale wątpię.
No, w sumie wiesz, byliśmy na ostatni dzień, może już wszyscy się zwinęli, nie?
Tak.
Co to za kontener, kurwa?
Na kartony.
Ja pierdolę. Wygląda jak statek kosmiczny. A, tej trajki zapomniałem ofocić. Dobra, my w prawo dajemy.
No na pewno, innego wyjścia i tak nie ma.
<laughs> I zaraz w prawo tutaj też. A ten...
My jedziemy z tego pasa, czy musimy zjechać na autobusowy?
No właśnie nie wiem, kurwa, chyba mi się wydaje, że z tego, nie?
Tamten to jest typowo autobusowy, nie?
No.
Co oni tam wszyscy spierdolili na tamten pas? Bo tam jest tylko w prawo.
No, no, tylko w prawo.
A oni myśleli, że to też jest prosto.
No, no.
Myślisz, że ten koleś, co ma Elkę taką dziwną przyczepioną, to naprawdę się uczy?
No, no, no.
W Szwajcarii tak jest?
W Szwajcarii, jeżeli masz, robisz prawo jazdy, to po Szwajcarii możesz jeździć nie mając prawa jazdy jeszcze.
A.
No. Ale tylko na terenie Szwajcarii. Mój kuzyn teraz robi i dostał taką elkę, no i przyczepiasz na swój motocykl, no i jeździsz po Szwajcarii, nie?
Aha. Super, jakie Porsche ładne.
Jo.
No omijamy autostradę, rozumiem.
No, no, no. No jedziemy prosto, nie ma tam autostrady, nie?
Tu już takie slumsy, nie?
No tu już kurwa bida. <laughs> Siema.
Bida z nędzą. Jesteś tam z tyłu? Nie widzę cię w lusterkach.
No bo ci wchodzę w ten. Widzisz teraz?
A, tutaj. Okej. Dobra, mam.
A ten kurwa co tak zablokował drogę, kutas? Na pasach. Chyba potrącił kogoś.
Ja zajebał motocykl.
Motocykl rozjebał. Wow.
Widziałem.
Chuj.
Lipa, kurwa.
Mogliśmy się zatrzymać, najebać mu.
<laughs> Solidarność.
Solidarność, kurwa, nie?
Z bani z kasku i już.
A pamiętajmy, że w Szwajcarii są większe mandaty w razie czego, nie?
No, no, wiem. Także jadę spokojnie.
Jak tam paliwo w ogóle jest?
U mnie jest.
I na 176 km jeszcze pokazuje.
O panie, ty tam masz tankowca.
Spoko, jak będziemy gdzieś w Niemczech, to możemy zatankować.
No, na luzie, na razie. Na razie pokazuję, że mam pełne, chociaż zrobiliśmy już 125 km.
No, to by mi się zgadzało, ja tak do 300 robię, nie? Jeszcze jak po górach czasami się pojeździ, to tym bardziej.
Zobacz, jakie auto z prawej. To jest ten Citroen? No, C1 chyba, czy...
Tak, chyba tak.
Nie, to jakiś inny.
No z Francji, kurwa. Naziści takim jeździli.
Dwa. W Louisie de Funès te zakonnice takim jeździły.
Tak.
Nie? Jedzie sobie z dziewczyną.
No i spoko.
Na ram.
Najważniejsze, że mi pasuje.
Zajebiście.
Moja takim pewnie by nie chciała jeździć.
<laughs> Sama by wzięła, się bujała.
Ale coś zapachniało.
Nowym tym, BMW. <laughs> Z lewej strony. Te, a paliwo mają tańsze niż u nas.
Serio?
No. Ja wczoraj płaciłem euro 69.
To mi kolega opowiadał, że był na weekend ostatni w Stuttgarcie.
No.
I w sobotę gdzieś koło północy gdzieś tam wraca i mówi, zatankować pojechał. Gdzieś kurwa w jakiejś dzielnicy Stuttgartu. Nie wiem oczywiście ile w tym prawdy, nie?
No, no.
Bo tego potwierdzić tego nie mogę, nie? Ale mówi, że tankował diesla.
Aha.
Euro 80 coś, nie?
Euro 80 coś.
A poszedł do kasy i do gościa mówi, to jest chyba V-Power, nie?
Aha.
A on mówi, nie, V-Power kosztuje 2 euro coś tam, nie?
Ale na normalnej stacji, nie na autobanie?
Nie, no a wiesz co, nie będę ci kłamał, ale i tak dostał zniżkę chyba tam ze 20 centów z kartą Shella, nie? Ale czy tam coś w tym stylu, ale w każdym razie mówi, że drogo w chuj, nie?
O kurwa. Ładne ceny, co?
Jaka stacja w ogóle? Rudi Russell.
O tutaj na wprost chyba autostrada, nie? O, Tesla.
Nie lubię Tesli.
Mi też nie podoba się.
Znaczy nie to podoba, no ładne jest, ma osiągi zajebiste, ale to jakby nie patrzeć dalej, to jest kurwa niedopracowane. Znaczy Tesle może są dopracowane, ale kosztują w chuj, tak? To nie są dla nas, to nie dla zwykłych ludzi.
No, no. No nie.
A znowu inne elektryki, tak jest moje zdanie, mogę się mylić, wiesz, nigdy się tym nie interesowałem bardziej, tylko tak wiesz, ogółem co tam gdzieś tam poczytałem, popatrzyłem na ceny, tak. No dla mnie te nie są warte tych pieniędzy, o tak.
Aha.
No nie, no najtańsza Tesla chyba z 50 tysięcy kosztuje, nie?
Ło, tu w lewo.
Czy w ogóle też miałeś takie wrażenie, jak jechałeś, że kurwa te rzeki są jakoś tak zajebiście szerokie?
No, no, mega, jakby po tej powodzi, nie? Jakby wylały trochę.
Kurwa, tak patrzę normalnie, ja wiem, że nigdy w życiu na amazonki na oczy nie widziałem, ale tak jadę, mówię, kurwa, jaka amazonka, nie?
<laughs> To chyba jak w jakąś dzielnicę firmową, ty. Fabryka.
Ta industrii, tak? Gebit. Się od razu przypominają francuskie firmy takie gdzieś, kurwa.
<laughs>
Wyjedziemy, a tam będzie, kurwa, taka, wiesz, 13, ten, takie było 13 dzielnica.
Aha. <laughs> Stoją z pałami.
Kolesie, nie?
Ale w ogóle jak przejeżdżaliśmy koło tej elektrowni atomowej, nie?
No.
To nie wydobywał się dym z komina ani tam para, nie?
No nie wiem, może jest zamknięta.
Na prawo.
Może zieloni zamknęli.
Może być.
Ale basfa mamy, widzisz? Przed sobą bas. Tam do góry, po prawo.
Aha, co to jest?
Kurwa, to nie widziałeś nigdy kaset, kiedyś były magnetofonowe płyty basfa?
Aha. Ja do tego? Nieźle. A już zapomniałem o tym, że to istniało, kurwa.
To może nawet nie jest to kaseta, nie?
<laughs> Nie no, ołówkę przebijałem.
Opowiadałem ci ten kawał kiedyś o tym, jak syn się pyta tego taty, nie? Co to są porno kasety?
Nie?
A ojciec taki, wiesz, zdziwiony, że się młody pyta i mówi, no wiesz, jak dwoje ludzi lubi się, spotykają się, a on mówi, tato, ja wiem, co to jest porno, co to są te kasety?
<laughs> Teraz dopiero by się zamyśliłem. <laughs> Ale...
No jak w dzisiejszych czasach w ogóle żaden młody nie wie, co to jest kaseta, tak?
No, ale to jest fakt, nie?
To oni pewnie więcej zdziwieni są, jak płyty CD widzą, nie?
No, no, dokładnie.
Nie no, moja córka jeszcze CD zna, bo ze szkoły dostawali z książkami.
<laughs>
Ale na przykład ja w domu nie mam żadnego odtwarzacza CD.
A gramofonową pokaż, to dopiero będzie.
Na gramofonową też mam, powiem ci szczerze, podłączone pod wzmacniacz, pod głośniczki.
No, no.
Ale nie mam płyt, wiesz?
Aha.
Kiedyś dużo płyt miałem, ale w Irlandii w ogóle jak się pakowaliśmy do wyjazdu ogólnie, spakowaliśmy cały kamping, bo mieliśmy kamping ciągnąć do Polski.
Mhm.
Dobra, sobie zajebali nam cały kamping wszystkimi rzeczami, nie? A miałem kurwa chyba z 200 płyt, nie?
O kurwa.
A to głównie techno, nie? Bo kolega był DJ-em i przechodził na cyfrowe nagrania i sprzedawał za tego.
Ja?
Po jednym funcie płyty, nie? Ale to były przeważnie single, nie?
O kurde, nieźle, co?
Ale ma fajne, fajne kawałki, wiesz, jakieś David Guetty i te inne, nie?
Aha. Nieźle, takiego czegoś jeszcze na gramofonowych nie widziałem.
No, a my się cały czas nagrywamy a propos?
No, no, ale to wytnę co chcesz.
<laughs>
<laughs> Tamta,
Kurwa, to w ogóle było jakieś ograniczenie, czy nie?
nie wiem, pewnie 50. Teren zabudowany, nie wiem, tu lepiej nie odpierdalać. <laughs> A widziałeś, że jak jechaliśmy przez jedną miejscowość, to policja stała po prawej stronie schowana?
Nie.
Ale rozejrzałem się, żadnego fotoradaru nie widziałem.
Aha. A może tak tylko patrzyli, nie?
A apkę masz włączoną?
Nie mam.
No, no, to ci nie pokażę.
Bo i tak gadam z tobą, to mi jabłka nie będzie pikać, nie?
Aha, no, no.
O patrz, koniec 60.
No.
Kukurydza, kukurydza gotowana.
<laughs> Jak nad morzem w Polsce, nie?
No, <laughs> dokładnie o tym pomyślałem.
Już za 2 tygodnie będę to słyszał. Co to?
Jacht.
A, jak?
Jedziecie nad morze?
No, do Kołobrzegu, wiesz?
Fajnie.
Na tydzień sobie. Miała być Chorwacja, wyszedł Kołobrzeg, kurwa. <laughs>
Znowu 60. Ty ten gość jeździ rowerem elektrycznym, czy...
No, elektrykiem na pewno.
Co to kurcze jest?
<laughs> Spoko, bądź sobą.
Fajny czoperek.
Fajne, nie?
No.
Dobre. <laughs> Zajebisty.
Ej, ma? Ma.
No.
Tanio, tanio.
Tanio. Jedzie, jedzie, kurczę.
Wygląda kozacko?
No.
Czemu Nad nami nie widać, nie? Czerwonego nie jest.
Jest, jest, no. Też masz pewnie okulary i ten szybkę czarną, co?
Okularów nie mam, ale szybkę czarną.
No.
Chciałem bez biegu ruszyć.
<laughs> Ale autko.
Patrz jaki. To było Porsche, czy co to było?
Nie, nie mam pojęcia. Słaby z aut jestem.
Czy my na pewno jedziemy w stronę Niemiec?
Na pewno. A co? Na którą musisz być?
<laughs> Nie, jest idealnie.
<laughs> No to cię wywiozę w chuj, nie będziesz wiedział gdzie. <laughs> Co, tutaj mamy przyjść, czy co? <laughs> Kiwa nam.
No. Kiwa małe?
Nie, kiwał koleś, tak, że wiesz.
A.
Do rodziny pewnie. Ej, a jak w ogóle się witają w Szwajcarii? Bo oni mają inne przywitanie jakieś, nie?
Nie mam zielonego pojęcia, szczerze. Wiem, że u nas potrafię powiedzieć moń, moń.
Moin to ogólnie z północy Niemiec, nie?
Tak?
No.
To czemu u nas gadają na południu?
Może są jacyś z północy Niemcy, bo na północy Niemcy tak się witają. Dużo osób przynajmniej, bo mam znajomych właśnie z północy, nie? Co przyjechali tutaj i wiesz, jak opowiadali, to właśnie u nich jest Moin.
No ja myślałem, że to jest szwabskie, nasze.
Nie, nie, nie. Nasze to jest Serwus. <laughs> No, serwus, serwus. Jak tam zwał, prosto, nie?
Jawohl.
Na drugim też.
Pronto, pronto.
Co to za cyrk jedzie?
My w kierunku Zurychu jedziemy?
Nie wiem nawet. Możliwe.
Co tak się świeci? Szyb? Co to jest tak?
No jakby szkło wysypane.
No właśnie nie, to jest chyba zrobiony taki ten beton.
No, no, no.
No, tak, chyba że ktoś po złości całe rondo wysypał.
<laughs> Ciekawe, czy to będzie widać na kamerze.
Jawohl, jawohl, ich liebe Alkohol.
No.
Nicht.
Muzyka nie leci, to chociaż pośpiewasz. O, szwajcarska krowa, ta co daje ten, czekoladę.
To fioletowa jest.
<laughs> O, ale tu Alfa Romeo stare, widziałeś? Zajebiste, co?
Nie, nie widziałem, nie wiem co masz myśli.
Cabrio po lewej stronie było już.
A to nie widziałem.
Baja.
A i nadal nie wiem jaka to jest prędkość, nie?
No. Jedźmy tak, jedźmy jak wszyscy.
Wszyscy... No właśnie, oni wszyscy jakoś powoli jadą. To chyba 60 cały czas jest, czy to?
Nie wiem, nie wiem, mi się nie wyświetla, to ci nie powiem, nie mam pojęcia.
No, znaczek 60 jest. O, Deutschland.
Prosto. O, jest dom. <laughs>
Deutschland, Deutschland, über alle. Czemu tam był znak Deutschland?
A może jakieś przejście też było mniejsze. No nie wiem, mi pokazuje jeszcze dalej, nie?
Aha, ja widziałem, u ciebie pokazywało, że my zamiast prosto od razu do Niemiec, to my trochę wzdłuż granicy szwajcarskiej pojedziemy.
No, dokładnie.
Widziałeś Mietka? Też fajnie.
O ja, mieciu dobry. Fajny. A dzisiaj się pogoda udała, co? Mega.
No, super właśnie. Dzięki Bogu.
A Przemek czemu nie mógł w ogóle?
Kto?
A Przemek?
Bo Przemek się wyleguje i jeździ na moto w Polsce.
Aha, a on motocyklem do Polski pojechał?
Pojechał z motocyklem.
A, z.
Leń.
A co, on ma jakieś auto towarowe, dostawcze, że sobie...
Nie, on przyczepkę brał.
A, na przyczepkę.
Nie, tak na 100% by z nami pojechał, nie?
No.
Czyli tu jakaś miejscowość jest. Czy no jak nad Morzem Polskim, ty.
Nie, no bo widzę z tymi, z kołami ratunkowymi chodzą.
To nie były koła ratunkowe, co ty gadasz?
<laughs> Tak? Nie wiem, widziałem.
To nie było koło ratunkowe, to było po prostu pompowane.
A no, w sensie pompowane, nie? <laughs> A ja się zamyśliłem i powiedziałem ratunkowe. Zobacz, ciuchcia na środku.
No widzę, widzę.
No i prosto, nie? W razie czego. A ty masz garaż na swój motocykl, czy?
Tak.
Zajebiście.
Ale samochód na dworze stoi. Mam czerwony dywan w garażu dla mojego Bobiego.
<laughs>
Szczerze, ludzie się śmieją ze mnie.
Zajebiście, dobrze.
No po prostu tak się wchodzi tak na 2 metry już długości, a szeroki na cały garaż.
<laughs>
Mam czerwony dywanik.
No i prosto.
Zauważyłeś, tu wszystkie ronda są takie świecące?
No właśnie chciałem powiedzieć, nie? Że tam...
A ten kurwa co odjebał?
<laughs> Nie, prawą stroną wszedł i ten. <laughs> Tak samo zrobił.
Tam może tak się robi, to my chuj zrobiliśmy się.
<laughs> Ja może my jesteśmy jacyś pojebani.
Jak będziesz oglądał nagranie, to weź sprawdź jej.
<laughs> Może tak się jeździ w Szwajcarii, ty. Trzeba rondo minąć. W Molinie jesteś.
Gdzie?
Molin.
Taka nazwa. Jakiś festiwal piwa jest, widziałeś?
Nie. Można było się przejechać. Ja tam piwa nie piję, ale...
Popatrzeć, nie?
Ty pewnie będziesz na urlopie.
<laughs>
Jakie te dziwne stacje mają benzynowe, nie?
No.
Czy dziwne, no inne nazwy niż u nas, nie?
No, dokładnie. Ale że nie ma takich markowych typu Shell, przynajmniej nie widziałem, nie?
A jest, może to i dobrze.
O, tu masz ten festiwal piwa, po lewej.
Czy zauważyłeś, że też jest takie dziwne, że u nas to jest tak, że wyjeżdżasz, pokazuje gdzie, skąd wyjeżdżasz i za ile kilometrów jest następna wioska, nie?
No, no, no.
A tu jest napisane skąd wyjeżdżasz i za ile kilometrów jest Zurych.
A... No, no, dokładnie, nie? Ale fajnie tam widać te góry.
Jo.
Taki odcinek raz był, jak jechaliśmy w tamtym kierunku, nie? Co takie zakręty były fajne, nie?
Tak.
To było dobre. Jeden za drugim, tylko taki slalomik.
Fajne były, bo nie były za ostre i nie były takie...
No.
Fajnie się po nich śmigało, no.
No, no, dokładnie. O, jest ten ptak. Jak ty go nazwałeś?
Mówisz o tym myszołowie?
No, myszołów, jak on ma?
Po niemiecku Buzzard. P-U-S-S-S.
Aha.
Nie wiem, to wszystko musi mieć SS w nazwie, nie?
No.
Ale dzisiaj totalnie byłem niezorganizowany, nie? Także z tą Szwajcarem i z tym internetem dałem ciała, ale że mi też ta kamera jakimś cudem się rozładowała.
No, no. A luzik. Fajny asfalt. Ten jak zapierdala.
Jo, a ja w ogóle jutro jadę właśnie do Freiburga, tam do kliniki. A że mam w samochodzie szybę rozbitą, trochę boję się, jeszcze nie naprawiłem.
Aha. Kamera mi spadła.
Co?
Kamera mi spadła, ale mam ją.
Zatrzymujemy się?
No, zatrzymaj się gdzieś w wolnym miejscu. Na luzie, tam jest przyklejona, nie? Się nie oderwała tak, wiesz, mocno, nie?
Jo.
Dobra, to może pokiwaj i ja skończę ten odcinek na dzisiaj. Pamiętajcie o subach, lajku.
Tak, pamiętajcie o subach, to są jakieś chyba narkotyki, ale nieważne.
<laughs> No. <laughs> I do zobaczenia w następnym odcinku. Ciao.
Ciao, ciao.